Prezentujemy Państwu Volkswagena Transportera model T6 o długim rozstawie osi, czyli 3400 mm. Samochód wyposażony jest w klimatyzację, system audio razem z zestawem głośno mówiącym. Pozwala to na bezpieczne korzystanie z telefonu. Jest skórzana kierownica, pojazd posiada tempomat, fotel kierowcy ma dwa podłokietniki, regulację oczywiście wysokości. Są elektrycznie sterowane lusterka, podgrzewane również centralny zamek, jak i elektrycznie sterowane szyby. Samochód był u nas pojazdem funkcyjnym, czyli pełnił rolę samochodu służbowego w dziale magazynu, zatem jest samochodem z pewnego źródła, z pierwszych rąk. Kabina pojazdu jest trzyosobowa, dlatego pod podwójnym siedzeniem pasażera mamy taki ciekawy schowek. Może zademonstruję. Schowek na narzędzia bądź na jakieś podręczne rzeczy, które się zawsze przydadzą w kabinie. Pojazd jest wersją tak zwaną długą, czyli długość podłogi mamy 2975 mm, natomiast długość przestrzeni załadunkowej według ścianek to jest 2572. Bierze się to stąd, że mamy wyprofilowaną ściankę działową, dlatego podajemy zawsze dwa wymiary. Pojazd posiada drzwi dwuskrzydełkowe zamiast tylnej klapy. Dzięki temu załadunek wózkiem widłowym palet nie stanowi najmniejszego problemu. Jak widzimy, paleta między nadkolami mieści się idealnie. Jest możliwość zamówienia pojazdu ze sklejką do samego sufitu, jak również obudowania nadkoli, czy to skrzynkami, czy oklejenia filcem, żeby było ciszej w przestrzeni ładunkowej. Oczywiście jest możliwość wykonania zabudowy izotermicznej do przewozu np. Jakichś spożywczych materiałów. To takie rzeczy oczywiście również mamy w ofercie. Wysokość w przestrzeni załadunkowej to jest 1410 mm, 1244 to są wymiary światła drzwi.